Dzień dobry, z tej strony redaktor naczelny John Johnson. Przeprowadzimy dla Was dzisiaj kolejną sondę uliczną. Oglądajcie. Budzi się pan z wielkim chujem w dupie. Co pan robi?
Wyjmuję go, robię z niego potem śmigło i wsadzam go do szafki, po czym czekam, aż będzie taki fajny, ciepły i po czym znowu robię z niego śmigło i wsadzam go sobie w dupę.
Nigdy się nie obudziłem z wielkim chujem w dupie i nie mam zamiaru się obudzić. Jestem Maciuś Cox, ja przejmuję miasto. To ja będę wkładał chuje w dupę.
To tak, zastanawiam się, czemu mam go w dupie, takiego dużego chuja, ma mały otwór dupki. No i się pytam tego chłopa, co mi włożył, co on robi. I to wyciągnąłem mu tego chuja i tak wyciągam, łamę go w pół, no i chyba chłop popłacze się, no i chyba tyle.
Wyciągam go bardzo intymnie, powoli, żeby nie zasadził się bardziej.
Budzi się pan z wielkim chujem w dupie. Co pan robi?
Wyjmuję go.
Rucham dalej.
Wyciągam go, robię śmigło, po czym wylatuję z tej wyspy.
No oczywiście patrzę, czy to ja mam swojego chuja w czyjejś dupie, czy czyjś chuj jest w mojej dupie. Jeżeli ja mam w czyjejś dupie, no to fajnie, super, bo kończę to, co zacząłem robić.
Krótka piłka, nie? Rucham dalej, to ja innych rucham, a nie oni ruchają mnie. Pamiętajcie, Mopsik najlepszy adwokat, polecam, nie? Jak coś, to dzwońcie do mojego ziomeczka, jak i do mnie. Zawsze jesteśmy na służbie, pomożemy dobrym chłopakom, nie będą was ruchać w dupę.
No więc tak, jak już się obudziłem, no to sprawdzam, ile mam pieniążków oczywiście w kieszeni i czy dobrze mnie wyruchał, że tak to ujmę. Potem wyjmuję tego kutasa wielkiego, no i co? No wyciągam go, standard chyba nie. Wyciągam go, wyciągam, patrzę się na chłopa, a tu wie pan co? Kurwa, gumowa lalka. Ja ją ruchałem, a nie ja zostałem wyruchany. Dziękuję.